Wykonujesz coraz więcej płatności, dowiadujesz się o kolejnych próbach wyłudzeń pieniędzy, dostajesz z banku oferty nowych metod obsługi przelewów i wyciągów? Zobacz, jak zarządzać płatnościami w systemie Merit E R P i usłudze Businessbank. Artur jest dyrektorem finansowym w firmie produkującej ceramikę budowlaną dla polskich i zagranicznych klientów. Artur odpowiada również za płatności za kupowane surowce, wypłaty dla pracowników i ZUS i wiele innych. To tysiące operacji miesięcznie. Niestety, firma Artura wciąż komunikuje się z bankiem w sposób tradycyjny, tworząc pliki tekstowe z przelewami, które są ręcznie wgrywane do systemu bankowego. To powoduje problemy, zwłaszcza kiedy zmieniają się specyfikacje i wchodzą nowe rodzaje przelewów. W efekcie księgowa nie zawsze zna aktualne saldo rachunku bankowego, a pobieranie wyciągów wymaga codziennego logowania się we wszystkich bankach. W ten sposób księgowanie zabiera mnóstwo czasu i pracy. Artur obawia się również o bezpieczeństwo. Po ostatniej próbie ataku hakerskiego nie ma pewności, czy pliki z przelewami albo wyciągami nie wyciekły lub zostały podmienione. Dodatkowo bank zamierza również wyłączyć obsługę płatności za pomocą plików tekstowych. A gdyby tak łączyć się z bankiem bezpośrednio z systemu E R P i to bezpiecznie i nowocześnie? Adam w swojej firmie korzysta z Businessbank, usługi dostępnej w Merit E R P i nie martwi się o bezpieczeństwo przekazywanych informacji. Przed utworzeniem przelewu Adam sprawdza saldo na rachunku bankowym z poziomu systemu E R P. Nie tworzy niebezpiecznych plików z płatnościami. Jednym kliknięciem wysyła paczki z przelewami do banku. Oczywiście loguje się najnowszymi metodami logowania i nie martwi się o to, że przelew nie dotrze do banku lub będzie wysłany wielokrotnie. Status bankowy wysłanego przelewu sprawdza w systemie E R P. A co z wyciągami bankowymi? System sam pobiera wyciągi bankowe z dnia poprzedniego, ze wszystkich rachunków oraz wszystkich banków. Księgowi, zaczynając pracę, od razu przechodzą do dekretacji. Przez komputery pracowników nie przechodzą żadne pliki. Łatwiej chronić firmę, bezpiecznie obsługując bankowość w Merit E R P. Większa liczba pracowników oraz kontrahentów nie musi oznaczać chaosu w bankowości. Tak jak Adam, korzystaj z nowoczesnych i bezpiecznych rozwiązań. Obsługuj bankowość elektroniczną bezpośrednio w systemie Merit E R P z usługą Businessbank.